Ho, ho, ho. Śmietnikowy Raj pięćdziesiąt dwa. Co ludzie wyrzucają do śmieci? O kurczę, jaka wielka misa. Patrz. Jeśli myślicie, widzowie, że to wszystko, to zobaczcie.
To jakiś...
Następny okaz.
O, jaki ładny kwiatek, nie?
Mhm. O, jaki półmisek.
To nie wiem, to jest... <coughs>
Mamy też rybne garnuszki. Nie, to nie ryba, to jest e, grzyb. O. Hmm. Biedronka. Miska owalna z pokrywą i uchwytami. O, drugie takie, nie?
O. Podobne do tamtej, a to jest mniejsze.
Takie same. Lakie.
No garnek jak garnek, to jest garnek aluminiowy. Ten nie aluminiowy, tylko jak to się mówi?
Truskawkowy. Wszystko zostało uratowane. Lecimy na następne śmietniki.
Kapliczka.
Zimowe krajobrazy górskie. Nieco wyblakły obraz. Mhm. Reklamówka ze skarbami. Łowimy ją. No to widzowie, teraz dopiero zaczyna się gruba akcja. Wyjmujemy po kolei i pokazujemy. Pierwszy skarb. Słuchawki Sony. Kolejny zestaw Sony. Jest i kamerka internetowa od Logitecha. Co ludzie wyrzucają do śmieci, to dopiero zaczyna się. Proszę bardzo, przewodziki w sklepach kosztują po kilkanaście złotych, w śmietniku za zero. I kolejny obrazik.
Koguty jakieś, kury, kury? Nie, co to jest?
<laughs> Drugi taki sam. Ludzie wyrzucają istne cuda. Mamy zamierzchłe czasy.
Komórka.
Siemens. O, ostatnio jest na czasie. Sprawdzamy na szybko telefonik. No zobacz. Działa, połączono z bazą. Budzik, aktywacja. Cała reklamówka jest jeszcze do pokazania. Pełna sekretów. Zostańcie z nami. A co to? Grundig Pilot? O kurczę. To już naprawdę wchodzimy w lata dziewięćdziesiąte.
Nowy.
Płyty? O, Queen! O nie, nie, ja tego Queen to zabieram. I kolejny, piórnik. Być może zawartość jego jest zacna. Sprawdzamy. Widzowie, którzy nas po raz pierwszy oglądają, zachęcamy do subskrypcji kanału.
Patrzę, się nie trzeba odrywać. O, to są płyty.
Płyty. Być może z czasem się do nas przekonacie.
Komplet.
Nieźle sobie ktoś wyselekcjonował płyty C D. Mnóstwo tego. O, ludzie. Kolejna paczka płyt.
A to nowe jakby?
Możliwe, że czyste. A to? O, święty Krzysztof. I to jeszcze nie koniec skarbów, bo kolejny kontener zapowiada się niezwykle ciekawie. Mamy grudzień i zaczynają pojawiać się choinki. W sam raz na święta. A to baniuszki. Mikołaj przyniósł. O, jaka dyskotekowa. Uuu. Widzieliście, widzieliście taką?
Zabieramy.
O, jest i Mikołaj. W sam raz na Mikołajki. Takie ozdoby ludzie wyrzucają do śmieci. Ludzie wyrzucają całe zestawy kubków. Następne. W drugim kontenerze.
Następne.
My to zostawiamy na widoku. O, to jest ciężkie. To jest ciężkie, a co jest w środku? Tajemnica, sekrety. Kolejne. Jakieś. O, reklamowe. Dobra. Widzowie, mam takie przeczucie, że następny śmietnik będzie sypać skarbami. Chodźcie z nami. Kolejne potencjalne skarby. No to? Ohoho. Ja, lakę, to jest...
Pokaż ciężkie.
Tak, potencjalnie.
O, coś tam jest.
Jest możliwość. Co jest? Jest telefon. Nie, ja jestem, zepsułeś telefon.
Wyleciał, kurde.
Albo to już tak było. Na bank.
A to?
No nic, otworzyłeś to w dosyć e, ekstrawagancki sposób.
Nie, bo to samo się... Ale to pięknie...
Nie, nie, spokojnie. W każdym razie po raz pierwszy trafił nam się telefon w pudełku. Galaxy J pięć. Też ciężki, więc teraz ja zobaczę je, <laughs> Jensen.
Kurde, zaraz to...
Ja sprawdzę tym razem. Dobra, widzowie.
Daj, ja sprawdzę.
Nie, nie, już tobie nie daję.
Daj.
<laughs> No dobra, masz.
Nie panikuj.
Czyżby drugi telefon był w tym pudełku? W tym kartoniku. Delikatnie uważaj. O, jest, jest.
Jest telefon.
Jest.
Jest więcej telefonów.
Co ty gadasz?
Nie, jeden.
Jeden. No to proszę, co ludzie wyrzucają do śmieci? Mimo, poczekaj, jest lekko porysowany, ale co to ma za znaczenie? Ważne, żeby działał. W harmonijnej atmosferze wyskakują poważne rzeczy. Hmm. Tu jak widzicie są patyczki takie zabarwione kolorem. No właśnie, trzeba być uważnym.
To, to jest farba, nie krew, niekoniecznie.
Możliwe, że farba, ale to jest ten. W końcu biżutera kolejna. Dobra. Jakkolwiek będzie miał wartość, chodzi o to, aby cieszyć się z małych rzeczy. O!
O.
Brylanciki jak świecą. Nudy nie ma i nigdy nie będzie. Zobaczymy, czy nie wyskoczy coś kolejnego.
Jest zegarek.
Ciekawym kolorem odbija Sinsay. To jest piękne, że możemy razem z wami zaglądać nie w niepewności, co tam się znajdzie. dziesięć groszy. Zaglądajcie z nami. Zaglądajcie, to jest taka zabawa na poważnie. Grosz. No to się robi ostro. <laughs> No, także też plus osiemnaście może być. Jest kolczyk. Dobra, je, jeden grosz.
Jest. Aha, myślałem, że kolczyk.
<laughs> O, między patyczkami wyławiam dziesięć groszy. O, kolejny kolczyk. Szukamy do pary. Szukamy do pary. I jest coś... O, ho, ho, jest i łańcuszek. Tak, dobrze mówię, widzowie, jak coś, to poprawiajcie mnie na bieżąco. Możliwe, że srebrny. Kolejne pieniądze się sypią. dziesięć groszy. Zanim tutaj do, dotrzemy do każdego zakamarka. Zasadne jest pytanie, co ludzie wyrzucają do śmieci. Widzowie, nowi, którzy teraz włączyli, jak również ci, co często oglądają, ale nie subskrybują, zachęcamy serdecznie, bo w przyszłości szykują się również niesamowite niespodzianki. A my wyławiamy kolejne kolczyki. O, jest do pary te serce, nie?
Tak?
Tak.
O, coraz ładniejszy.
Coraz ładniejsze, nie, panie? Wy tak lubicie, w takich tematach jesteście na jak najbardziej obeznane.
Coś niepotrzebne śmieci, to daj mnie, to ja wyrzucę.
Nie, nie, jeszcze jest tutaj dużo kolczyków. O, pod osłoną nocy dzieją się różne cuda.
O, pierścionek.
Mhm. Oto jeden z nich, pierścionek. I kolejne pieniądze się wysypują, kolejna kasa, dziesięć groszy. Chociaż powtarzam, pieniądze nie są najważniejsze i nigdy nie będą. Wow, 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 co to? Nie jest to lekkie. To mogę wam zagwarantować. Ta niepewność, ta niecierpliwość, co, wy, co pokażemy?
Pieniądze.
O, ale kolczyków no wychodziło.
Kolczyki, pieniądze.
Tak, kolczyki, pieniądze.
Mhm. Mhm.
Co to? A, taki ma, ma, małpeczka. Ma, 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 małpa.
O, jest i pieniądze. Jest i pieniążek.
Tak, pięć groszy. Na razie tyle. Połowa? O, no, coś się złoci.
O, jest. Jeden, drugi.
Ale tych patyczków nawalili.
Dobra, tam patyczki, nie przejmuj patyczkami.
Tak, ja wiem. O, czekaj, pod patyczkami jest kolczyk chyba.
Patyczki też są potrzebne.
Tak, tak, szczególnie takie ubrudzone.
Ubrudzone, no jak...
Dobra. Myślałem, że jest uszkodzona, a to jest kolejna małpka, czyli do kolekcji będzie do pary.
A, to jest para.
To nie koniec emocji. Kolejna reklamówka, również podobna do tamtej. Okulary. Całe.
Pokaż.
Lahti Pro. Kto się orientuje, do czego to służy? Aha, do pompowania takich balonów urodzinowych, tak? Również calutkę. Co jest grane? Naprawdę ludzie wyrzucacie takie rzeczy, pieniądze w kolejne dziesięć groszy. Przysypka. Mhm.
Co to jest? Bateryjki, nie?
Cała LEDowa żarówka wylądowała w śmieciach. Co tu się dzieje? I co tu się jeszcze wydarzy? Patrzcie.
O.
To już jest tradycja, widzowie, że przy śnieżnych warunkach spacerujecie razem z nami po skarby. Wow, pełny piórnik. Szansa na biżuterię około dziesięć procent.
I organki.
O, flecik, tak? Nie, nie flecik. Dobrze mówisz, harmonijka.
Harmonijka ustna.
Mhm. Nie, nie, przez usta nie, bo nieodkażona, jak to Wicka mówiła. Skoro tu była harmonijka, to co będzie w drugiej kieszonce? Oczekiwanie. Oj, ze strzykawka teraz, to nie, nie ruszaj. Tu już takich fajnych rzeczy nie było. Zobacz, jaka pani wychodzi na wierzch. To syrenka jest. Taką przepiękną syrenkę ludzie wyrzucili do śmieci. Mm. Keyboard? Wow.
Gdzieś leżały, gdzieś leżały w piwnicy.
Uhuhu. Normalnie Addams Family. Bo ona taka gra na tym, na kartridżu.
To jest kasz taki na budowę.
Wow. Ciekawy kontener. I ciekawy bałwanek, piesek. Dobra, sprawdzamy, czy działa. Baterie włożone.
Ej.
A szczeka idzie.
Działa. Rozglądamy się z wami. Jest reklamóweczka. No to teraz przeglądamy. Co to, koń? Nie. To jest pies. Ole, ładny pies, psina. Zobacz. Jaka to rasa?
<laughs> Półśmieszna. <laughs> Nie wiem, nie znam się na rasach.
Nie mów tak do mnie.
Takiego nie widziałem.
Heh. Cześć bałwan, można i w skarpecie. Do tego koszyczek.
Do owoców na przykład.
Dokładnie.
Fajny.
Ho, ho, ho. Co dla was Mikołaj przygotował? Worek pełen prezentów. O, piskle.
No to na złote, na biżuterię wieszanie.
Zestaw farb.
Nowe? Zabieramy.
Kraina lodu, plastelina. Pełne dziesięć kolorów. Oho. Czas otworzyć. O, paleta. Dla pań, jeśli dobrze mniemam. A, są w końcu okulary. Różowe. I niebieskie. I mini globus. Super. Mieliśmy z dziesiątki duży, kto pamięta? Śmietnikowy raj. O, i mini obrazek. Fajny. Do przywieszania. Karton pełen lampek ozdobnych, świątecznych. Dobra, leżą na śmietniku, my zostawimy na widoku. Patrz. Widzisz to?
To.
Co ja wyciągnąłem? Tym kluczem będziemy otwierać różne...
Skarbce.
Tam, na ten śmietnik, tam, idziemy. Hmm, chyba tak. Wyjmiemy i pokażemy, ile tego wszystkiego jest. Wyciągnęliśmy piętnaście butelek. No to mamy szczęście do tych butelek zwrotnych. Kolejne, cała reklamowa. Reklamówka ze śmietnika jest. Butelek siedem. Widzowie, to jest ten sam śmietnik i kolejna reklamówka zostawiona. Następna dawka butelek zwrotnych.
Ile tych buteleczek jest? Zwrotne.
Dobra, dziękujemy, dziękujemy temu, kto to zostawia. No i aktualizacja dwanaście butelek. Pozostawione w tym miejscu Częstochowa, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi rok.
O, to
No to raczej do pan się zwrócę. Co to jest, do czego to służy? No. Chcesz zjeść sobie? Lubisz słodycze? Uwaga, zatopione w lizaku, rogach, elementy niejadalne. Dobra, lepiej nie, bo to Gang Olsena to trzeba uważać, bo zjeść całe.
Ale to nie, to, to, to nie chodzi o to, tylko z czego to jest? To jest z plasteliny czy z plastiku?
<laughs> Z plasteliny. <laughs> Poważne rzeczy, tylko biżuterię nie zostawili ze sobą.
Niejadalne, no to.
Próba pięć osiem pięć Gold Mark. Moment. To jest z tym? Moment. Czyżby to było to? Czy nie? Czekaj. Wiecie co? Sprawdzimy i powiem wam, czy, to, czy jest tam jakaś próba. W każdym razie wygląda zachęcająco. O, tu, nie? Tylko ja nie mam lupy, nie mam takiego oświetlenia, żeby to sprawdzić dokładnie. Dobra. Coś chyba jest. Tutaj, tutaj, żeby było widać, nie? Przy widzach.
Tak, tak, tylko
Dobra. Leki.
leki.
I? I leki. <laughs>
O, taka laska to siepaga góralska.
Ciupaga. No proszę. <laughs> Co ludzie wyrzucają? Nawet góralskie ciupagi. Kto jest z tamtych terenów, niech opisze. Wow. Gang Olsena. Wow. Gabaryty solidne. Sokowirówka, nie Jensen?
Tak.
Wow.
Tylko owoce i so, soczek się pije.
Co my tu wynajdujemy?
O.
Joysticki? Kiedy to się grało? Pamiętacie te czasy? Kolejny. Nie wiem, Commodore, Atari. Mm. Quick Shot.
Do czego to podłączyć? Co?
No do tamtych gier, z tamtych lat, do tamtych konsol. Szybko wyjmiemy książki, również wam tak pokażemy. Dobra, cały zestaw książek wydobyty. Weźmiemy karton i zostawimy na widoku. Co tu wyciągamy? Torebeczki. O, G S. U, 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 u.
To jest jakaś Afryka Południowa.
O. A to jeszcze w innym stylu.
A to jest kapelusz dziadka Teofila.
No, taki trochę naruszony. Zobacz. O, kapitan. O, widzisz. Kapitan statku. Także sam raz dla widzów. Kolejna torebeczka. I to, co na widoku. Kolejne skarby przed wami. Patrzymy plecak. Zacny. A czy w środku są akcesoria do niego?
Coś tu jeszcze jest za pluszak. O, o.
To... Co to?
Jakiś bucior. Jeżo zwierz. I drugie, o, jakie kapciulki. To ludzie wyrzucają do śmieci. Widzowie, jest tempo. Kolejne skarby. Na żądanie. Korki to w bardzo dobrym stanie. Adidas. Nie zatrzymujemy się. Od śmieci po skarby. Wow.
To są damskie, nie?
Co o nich sądzicie? O, jakie to jest ładne. Czy to nie jest ręcznie znowu robione? Widzowie,
Świdełkowane.
torebeczka w takim y, niesamowitym stylu. Mm. Przepiękne. I jeszcze innego rodzaju szale. No i na widoku było i zostanie. No dobra. No Jensen, zerknij do tego kartonu. Każdy jest ciekawy, ciekawy.
O, taki karton duży. I prezentów powinno być dużo.
Jest waga.
Nie ma nic.
Ta. A tam pod tym? O.
E,
Tu? Widzowie, przewróciłem się na karton. To jest Gang Olsena. Ale wszystko jest ok. Słyszysz to?
nie.
Słyszycie to, widzowie? Co ludzie wyrzucają do śmieci? Oczywiście zabieramy to, nie pozwolimy, aby przepadło w czeluściach śmieć. Buła. Ojej, jej. No, takie cuda wyrzucają. To jest niebywałe. Jak można? Normalnie cuda. Widzicie?
Pieski dwa.
Ale jeden uszkodzony. Kurczę.
Szkoda.
No szkoda, no dlaczego tak? Dlaczego tak robią? Jeszcze, jeszcze to nie koniec.
No. A to nie uszkodzone.
Ojej. To na cukier, tak? Ale
Nie, to...
super porcelanowe.
A.
Zapraszam już na kolejny śmietnikowy raj i kolejne perypetie Gang Olsena.